Uwaga, uwaga, film będzie odpowiedzią wideo zarówno dla tych osób, dla których jest o tych mowa, a jednocześnie nie mam zamiaru obrażać żadnej z osób, które wystąpiły w tym filmie, to znaczy o których mówiłem. Jeżeli jednak ta osoba, o której powiedziałem, będzie czuła się urażona, to bardzo za to przepraszam. Nie było to w moim celu, po prostu to jest tylko i wyłącznie moja opinia. Także kto się obraził, kto czuje się źle o tym, co mówiłem, bardzo za to przepraszam. Dzień dobry, witam was, kochani, kochane dzieciaczki i moja armia trollów, którą... Ech, o, moje trolle, och, jak ja was lubię. Eee, o co chodzi? Chodzi o to, że jakaś drama powstaje znowu na YouTubie. Oj, bardzo się nudzi naszym bożkom YouTube'owym i ich sława coraz bardziej uderza im do łba, a z racji, że ostatnio dość narzekamy na poziom rozrywki na tym YouTubie, yy, więc postanowiono chyba zrobić jakąś dramę, a ta drama jest yy, S K K F kontra Mandzio i Blow. Więc o co w ogóle chodzi? Chodzi o to, że jeden nie lubi drugiego. Yy, a jak to się w ogóle zaczyna? Otóż S K K F zrobił yy, odcinek Zapytaj S K K F-a yy, i nie będę uruchamiał filmu, ponieważ ktoś powie znowu, że wykorzystuje film kogoś, więc po prostu nie uruchomię go. Ale pewna osoba zapytała, czy... Teraz mówię z pamięci, czy nagrasz, czy zagrasz, już nawet nie, nie pamiętam do końca, z Mandziem, Blowem i jeszcze jakimś tam chłopem. Yy, na to właśnie S K K F odpowiedział i tutaj sobie zapisałem specjalnie yy, to, co on powiedział, to znaczy to, co najistotniejsze, więc będziecie widzieć, a to, co po prostu nie podoba mi się tu, no to po prostu możecie to obejrzeć i to jest to samo, co on powiedział, ja tutaj nie zmieniałem nic, to znaczy, że nam jakieś przekleństwo raz powiedział, o to sorry, przepraszam bardzo, no to tego oczywiście nie pisałem, bo to jest mało istotne. I teraz tak, to co tutaj napisałem, to jest wszystko cytatem, to co powiedział S K K F.
Yy, I oczywiście na początku powiedział, że bardzo nie chciałem o tym mówić i w ogóle. I powiem wam, że to jest temat, którego nie chciałem poruszać. Ale już się pojawiły jakie, ale już się pojawiły jakieś plotki, że ja mam jakiś ból dupy, o jakiś serwer, czy coś w tym stylu. O, I to wygląda właśnie tak, że sława niestety uderza do łba niektórym youtuberom. Nie będę mówić wszystkich przy... W ogóle nie będę podawać przykładów, bo zaraz się zlecą, o, nie lubisz tego, nie lubisz tamtego. Prawda jest taka, że im widzów ktoś ma więcej, tym coraz bardziej yy, dostają inni bzika. Po prostu szukają jakiejś rozrywki, a chcą, nie wiem, sprawdzić waszą e, dzieciarską wierność e, waszego bożka, więc po prostu takie rzeczy się dzieją. Kolejny akapit. To jest pewna sprawa, którą muszę wam wyjaśnić, bo ona jest bardzo dla mnie istotna. I nie chodzi tutaj o wszczynanie jakiejś dramy. Chcę, żebyście po prostu o tym wiedzieli, jak sprawa obecnie wygląda na YouTubie. Jeżeli ktoś mówi nie, to oczywiście wszyscy tak zrobią. Na przykład jeżeli powiem komuś nie śmiej się teraz, to ta osoba się będzie śmiała. Jeżeli powiesz mu nie patrz się w lewo, to ona się popatrzy w lewo. Jeżeli powiem na przykład yy, po prostu cokolwiek, nie zrób tego, to ta osoba i tak to zrobi. Jeż- więc jeżeli on mówi, że nie chce wszczynać żadnej dramy, to dzieje się to na odwrót, ponieważ dzieci będą wszczynały dramę, bo niestety tak to już jest, że jeżeli ktoś czegoś nie chce, to te drugie osoby zrobią to na wspak. Otóż jakiś tydzień temu Blow przegonił mnie w subskrypcjach. Zawsze wydawało mi się, że jest to mój kumpel. No wyprzedził mnie, okej, gratuluję mu. I tu już bardzo, bardzo fajnie powiedziane w subskrypcjach. Otóż prawda jest taka, że te wszystkie wasze bożki YouTube'owe nie uznają was, widzów, jako osoby, które coś tam wnoszą, tylko po prostu widzów jako liczbę. Po prostu e, tutaj to, co powiedział S K K F, dokładnie tak brzmi, czyli po prostu widzowie są liczbą, nie jakąś tam osobą. Eee, tu, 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 tu.
Ale okazało się, że w momencie, kiedy już nie byłem tym numerem jeden Minecraft Guy, to napisałem gay, to przepraszam, to jest niechcąco. Tylko nagle stał się Blow, to całkowicie został urwany ze mną kontakt. Zero. Nagrywamy coś? Nie, sorry, mam dużo nauki. I tutaj konkretny następny... Yy, nie wiem. Nie wiem w ogóle, po co coś takiego mówić. To jest tak jakby żalić się, że nie jestem pierwszy. No to co z tego? Był czas jednego, to jest czas drugiego. Czasami ktoś jest w tym momencie pierwszy, na przykład yy, zawsze kilka lat temu Adam Małysz był pierwszy, zawsze go wszyscy faworyzowali, a teraz każdy faworyzuje yy, Stocha, a teraz czasami jeszcze niektórzy faworyzują Żyłę. I każdy ma swój czas i nie rozumiem, po co srać się o to, że teraz nie jestem pierwszy. Nie rozumiem czegoś takiego. Kolejny akapit. Ciężko mi o, ciężko mi o tym mówić, ale okazało się, że ta grupka, nazwijmy ją Kraftki, czyli Mandzio, Blow i ekipa, stwierdzili, że całkowicie odcinają się od youtuberów. Trzymają się tylko we własnym gronie i oni zamierzają się pompować, łapkować filmy, nagrywać tylko ze sobą, aż osiągną jakąś dużą ilość subów, spychając innych na dalszy plan. No i co z tego? No to już ich problem. Boże święty. Chcą mieć jakąś tam, nie wiem, sektę, to niech mają. Chcą mieć jakąś tam, nie wiem, klan swój, to niech mają. Co z tego? Co, co nas to obchodzi? Boże święty. Aha, no tak, przegonił w subskrypcjach i jeszcze odciął się. Okej, dobra, już rozumiem. Kolejny akapit, więc no nie będę tego komentował. No jednak komentujesz to. Czy to słuszne, czy to niesłuszne? A, rozumiem już. Mnie jest cholernie przykro, że osoby, które uważałem za przyjaciół, okazały się tylko osobami, które skorzystały na jakiejś tutaj, powiedzmy, mojej pozycji na YouTubie. Wypromowały się i jak już osiągnęły swój cel, to powiedziałem jej jedno krótkie: spierdalaj! Eee, Na początku mówiłeś, że nie masz bólu dupy o to. Tymczasem tutaj mówisz, że te osoby wypromowały się dzięki twojemu kontowi, więc jeżeli nie mówisz, że nie boli cię dupa o to, a tutaj znowu brzmi to tak, jakby cię jednak bolała dupa o to. Yy, tak to przynajmniej w moim odczuciu brzmi. Jeżeli ja słyszę wyżalanie się, że wypromowały się na mnie, to brzmi to tak, jakby jednak bolała mnie o to dupa, że się wypromowali. No, bas, no przynajmniej ja tak to rozumiem. Oni się odcięli, trzymają się we własnej grupce, nikt nie ma tam dostępu. Jak zapytałem, czy mogę zagrać w serwerze Creaturescraft, napisałem tak, jak to on powiedział, bo nie wiem, jak to mam poprawnie napisać, nie jestem Minecraft boyem. To się dowiedziałem, że nie mogę, bo ponieważ, uwaga, i teraz cytat w cytacie, tutaj zapomniałem dać cudzysłowia. Intro zawiera narysowane postacie i oni by musieli zapłacić rysownikowi, żeby mnie tam dorysował i to jest potworny problem. Że co? To już nie można gościnnie zagrać? Poważnie? Albo po prostu nie wiem, po czyjej stronie jest teraz prawda, czy to oni mu takie głupoty nagadali, czyli ten Blowczas i Ma-, Ma-, Madzio, yy, czy po prostu nie wiem, czy on kłamie, czy oni kłamią, nie wiem. No ale to jest trochę dziwne. Także nie mogę tam grać ze względu na to, że ponoć nie ma mnie w intrze, więc tak to wygląda. Jest mi cholernie naprawdę smutno, że tyle nagle się osób ode mnie odcięło. Jak co się tam wydarzyło na tym YouTubie. Ej, kolejna rzecz, która mówi, że S K K F strzelił sobie sam gola. Już po raz drugi strzela sobie samobuja. Jeżeli mówi na początku, że nie boli mnie o to dupa, to tutaj mówi, że jest mi smutno. Owszem, ktoś powie, że ten tekst jest wymyślony przeze mnie, ale jeżeli włączycie film i po prostu litery, które tutaj są, zatrzymacie sobie, no to widzicie chyba, że jest to dziewięćdziesiąt może osiem procent tego, co on powiedział. Yy, lepiej, że to się teraz stało, niż za rok. I powiem, jaki mam plan. Plan jest taki, że... No i dalej już mi się nie chciało pisać, ponieważ S K K F mówił, że z... teraz to on, to on stworzy grupę Ligę Sprawiedliwych, która pokona Man... Madzie, przepraszam, Madzia i, pff, i tego Blowczasa. Yy, czyli tam Mosiek, Madzia, yy, Bochenek i tam nie wiem, kto tam jeszcze jest. Yy, czyli wygląda na to, że nie wiem, jakieś, jakiś normalnie mucka będzie. Yy, nie wiem, nie wiem, po prostu to jest po prostu głupota. I tymczasem yy, zarówno Blowczas, jak i Mandzia napisali yy, odpowiedź dla Zapytaj S K K F-a pozycja siedem, czy też numer siedem. Yy. Mówią o tym, że S K K F trochę przesadza, że jednak się spina. Nie ch-, nie chcie-, wczoraj tego słuchałem, ale nie chciało mi się pisać znowu tego, bo to nie ma sensu. Yy, I teraz jaki jest wniosek? Zarówno osoby oglądające tego i tego i będące osobami, które podchodzą do tego z dystansu, po prostu będą dalej ich oglądać i w dupie mają za bardzo te dramy. Natomiast dwa typy: fanboje S K K F-a i fanboje Mandzia razem z Blowczasem. Yy, będzie to tak. Widzowie S K K F-a będą mówić, że Mandzia i Blowczas to są szuje, bo nie chcą wpuścić S K K F-a do gry. Natomiast znowu ci drudzy będą mówić, że S K K F się sra o to i wyżala się swoim widzom i ich napędza do walki dla tych dwóch następnych. I to teraz tak będzie, że jedni pod drugimi się wyzywają, łapki w dół, żeby wkurwić jednego, drugiego, trzeciego bożka YouTube'owego. Musimy wkurwić ich, musimy dramę napędzić. A po jakimś tygodniu Max nastąpi filmik, że pogodze-, pogodzili się i tyle. A mój jest taki wniosek, że robią z was idiotów.
A może nie robią z was idiotów, ale sami się dajecie robić idiotami. Fanboje, mówię tutaj o fanboyach, nie o widzach, tylko o fanboyach. A fanboy, a widz to jest duża różnica, bo widz to jest osoba, która ogląda yy, i podchodzi z dystansem do rzeczy takich bardziej prywatnych, jeżeli tutaj już mówi S K K F i tych następnych dwóch o tej sprawie, to ten prawdziwy widz po prostu obejrzy jedno, drugie, napisze swoje zdanie, nie będzie się sprzeczał. Natomiast fanboy jednego, jak i tych dwóch po prostu obejrzy, na przykład jestem fanboyem S K K F-a, S K K F powiedział, że nie dopuszczą mnie do gry, to ja im tu zaraz pokażę, zwyzywam jednego, drugiego i będzie fajnie, pokażę, że jestem wierny S K K F, przejęzyczyłem się, S K K F-owi. I zauważyłem, że Mandzia, jak i Blowczas y, już się spinają o to, bo nie zauważyłem, żeby S K K F się spinał. Yy, Mandzia chyba blokowała komentarze do filmów, natomiast Blowczas zrobił coś takiego, że on akceptuje komentarze pod filmami. A to oznacza, że wiedzą i obawiają się, że zlecą się fanboje. Natomiast S K K F jakoś podchodzi do tego, nie wiem. Co będzie, to będzie. Wygląda na to, że przyjmuje gość krytykę. I zdaje sobie sprawę z tego, co on robi. Więc... No a znowu fanboje tych dwóch. O, S K K F się srał wszystko, jak się wyżala, biedny S K K F, zaraz mu pokażemy, pokażemy, że jesteśmy widzem Mandzi i Blowczasa. Pokażemy im, że jesteśmy im wierni i będziemy łapkować wszystkie filmy S K K F-a. Musimy mu pokazać, że nie uda mu się stworzyć tej jakiejś tam elitarnej grupy, gdzie mówił, że będzie grał z Pingwinem, yy, znaczy Kaczorem, Mośkiem i innymi, których po prostu nie chce mi się wymieniać, bo jest tyle tych kanałów w Minecrafcie, że, że głowa mała. A mój, a mój wniosek, powtarzam jeszcze raz, jest taki, że robicie z siebie idiotów. I nie mówię tutaj o mm, tych trzech osobnikach, ale do was, do was fanboje, nie widzowie, fanboje, wy idioci, którzy będziecie łapkować, bo coś wam się nie podoba i po prostu jak ja wchodziłem na jeden i na drugi film, to mnie po prostu rozpierdalacie. Mnie się śmiać chce, ja was, z was cisnę bekę, bo wy piszecie o, S K K F, ty jakiś tam, nie będę mówił co, yy, unsub, łapka w dół, no i co z tego, że łapka w dół, no to po co to komentujesz? No to dla mnie łapka w dół to jest, jeżeli coś się nie podoba, ale jeżeli coś się nie podoba, to musi to zawierać, chyba dlaczego? A nie, że jesteś fanboyem, no to po prostu pokazujesz swoją, yy, swój wiek i... A jeżeli swój nie wiek, bo czasami się zdarza, że jednak osoba, która ma dwanaście lat, wykazuje się większym ilorazem inteligencji niż osoba, która ma osiemnaście lat i zachowuje się jak gimbus. Yy... Także nawet sam S K K F mówił, że on nie chce grać już z takimi osobami gimbusiarskimi, bo po prostu go to wkurza i ja mu się nie dziwię. I to tyle, co mam do powiedzenia. Nie jestem po stronie S K K F-a, ani po stronie Minecraft Blowa, ani Mandzia, ponieważ... Ponieważ co? Ponieważ mam gdzieś tę dramę, ale śmiać mi się chce, jak wy z siebie robicie idiotów. Fanboje. Dziękuję za uwagę. Jak podczas każdego filmu, trzy komentarze. Pierwszy komentarz od użytkownika nickdomi dwa pięć sześć. Aha, planujecie atak na ich kanały. Spoko, poinformuję ich o tym. Cała armia Blowa, Mandzia, S K K F-a i innych wam tak dowali, że ten film będzie miał trzy tysiące łapek w dół i tylko pięćdziesiąt w górę. Zbieramy armię do ataku na te filmy i wszystkich, co krytykują Minecraft. Yy, gościu, z tego co mi wiadomo, w tym momencie jest drama, więc fanboje będą bardziej zainteresowani yy, napierdalaniem się, za przeproszeniem, jedni na drugich, który ma rację, a który nie. A takie komentarze sprawiają, że ja wiem, że jesteś fanboyem. I to nie jest obraza, ale fakt, że taki komentarz istnieje, to taki komentarz sprawia, że nas na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent jesteś fanboyem i nie myślisz samodzielnie, bo co to ma być? Jakieś, nie wiem, straszenie? Że armia? Że co? Jaka armia?
Ja myślałem, że widzowie to są osoby, które oglądają, a tymczasem ja tu się dowiaduję, że widz to nie jest widzem, tylko jakimś mięsem armatnim, które ma po prostu wlecieć na kanał kogoś i złapkować go w dół, żeby pokazać, że jestem wiernym przekonaniom jakiegoś tam bożka YouTube'owego. A takie rzeczy jak grożenie, że armia mi przybędzie, to proszę bardzo, zapraszam z otwartymi rękami. Obejrzyjcie sobie ciekawe materiały, naprawdę, nie pożałujecie. Kolejny komentarz od użytkownika Minecraft Szymi. Jaka pizda, Minecraft to moje życie i nie obrażaj mnie, to jest takie fajne. Ja na tym siedzę po osiem godzin na dzień. Czy wersja ta, czy ta, i tak jest to zajebiste. A po drugie, nie wymyślaj, bo sam jesteś sraka i gównem. Eee, po pierwsze pisz poprawnie, bo to co piszesz świadczy o twoim wieku. I nie wmawiaj mi tu, że pisałeś telefonem czy w pośpiechu, bo zanim skończysz wiadomość, po prostu możesz to sprawdzić, czy ja tak zawsze robię, jeżeli piszę es em es a, to po prostu, czy nawet wiadomość prywatną sprawdzam, czy trzyma się to kupy, czy nie ma błędów. A tymczasem świadczy to o twoim ilorazie inteligencji. I wcale nie obrażam nikogo, yy, bo tak naprawdę od tego filmu, który teraz się umieści, być może ktoś już stwierdzi, że obrażam tych trzech osobników, o którym ich, o których jest mowa, ale tak naprawdę jakby się zastanowić, obrażaniem kogoś jest na przykład powiedzieć, e, teraz powiem cytaty, kilka cytatów, nie chodzi o to, żebym kogoś obraził, jeżeli ktoś z wymienionych będzie się czuł urażony, to po prostu to jest przykład. Na przykład powiem, że S K K F to jest pedał, że Blow to jest chuj, że Mandzio to jest skurwiel, który chce wyzyskać od was pieniądze, że, że Rock to, tak to mówi liryczny wandal, że gwałci syna. Ale nie mówię czego... Oczywiście teraz powiecie, że to powiedziałem, ale jak zanim to powiedziałem, zaznaczę, że nie chodzi mi o obrażanie. I tak jak było to podczas wcześniejszych filmów, nikogo nie obrażałem, a to co przed mi- tą minutą powiedziałem, to to jest właśnie przykład. A przykład jest właśnie taki, że wy uważacie, że kogoś obrażam, a tak naprawdę nigdy nie powiedziałem, że ktoś jest chujem, pedałem, skurwysynem. Więc tak naprawdę nikogo nie obraziłem.
Głupota. Kolejny trzeci komentarz od użytkownika mister Warthus kropka p l. Niby po co grasz w Minecrafta, skoro tak go nie lubisz? Nie musisz tak oceniać innych gier i youtuberów, a tak w ogóle jestem pewny, że jesteś jakimś no-life'em, który tylko gra w coś typu C S. A i jeszcze jedno, ścina ci, bo masz wysrany z dupy komputer. Pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam, bo jesteś teraz na wizji. Yy, nie wiem, po co grasz w Minecraft. Nie gram w Minecraft, powiedziałem to już. Nagrywam to tylko, żeby się z was pośmiać, bo wiem, że będziecie pisać głupoty, fanboje, dzieci Minecrafta. A poza tym, jak mogę obrażać dzieci, Mine- dzieci mówiąc im, że są dziećmi? No to jest takie trochę dziwne, tak jakbym powiedział do starca, idź ty starcze. Yy, no trochę to dziwne. Na przykład spieprzaj dzieciakom, mówiąc do dzieciaka. No takie trochę, no, dziwne. Nie musisz oceniać innych gier i youtuberów. Po pierwsze, nie muszę, ale chcę. To już powiedziałem, więc to oznacza, że nie oglądasz filmów, tylko po prostu piszesz głupoty i jesteś fanboyem. Po drugie, nie oceniam youtuberów aż do tego momentu, w którym dopiero teraz umieściłem film. Czyli film numer sześć. Dopiero ten film pokazuje moją ocenę względem youtuberów. Nigdy nie powiedziałem o kimś innym. Więc kolejny karny kutas, już drugi dla ciebie, ponieważ nie oglądasz filmów do końca. Nie jestem no-life'em, bo gdybym był no-life'em, to bym wrzucał non-stop gry. Ale ich nie wrzucam, jak widzisz, wrzucam czasami co tydzień, raz w tygodniu, więc ciężko powiedzieć, że jestem no-life'em. Nie gram w C S A, bo nie przepadam za strzelankami. Owszem, gram w kil-, grałem w kilka strzelanek, ale nigdy w C S A. Po prostu nie przepadam za strzelankami i tyle. E, ścina mi komputer, bo jak już mówiłem, włączyłem full detale i wszystko tak, żeby go ścinało. Także kolejny trzeci karny kutas dla ciebie, ponieważ nie oglądasz filmów do końca. Też cię pozdrawiam i wiem, że jesteś fanboyem. Dziękuję za uwagę.